Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przywołał do siebie 12 i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie, ale idźcie obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch sukien. I mówił do nich, gdy do jakiegoś domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakimś miejscu was nie przyjmą i nie będą was słuchać, wychodząc stamtąd strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawracania. Wyrzucali też wiele złych duchów, a wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ukochany księże prałacie Ludwiku, jakże wdzięczni jesteśmy Panu Bogu za to, że możemy dzisiaj razem z Tobą dziękować za dar Twojego życia i tej wspaniałej, długoletniej, 65-letniej posługi jako kapłan, także i w naszej parafii. Drodzy bracia kapłani, a zwłaszcza Ty, księże Jacku, proboszczu, który kontynuujesz to wielkie dziedzictwo, bo my wiemy, jak parafia chylońska pod wezwaniem świętego Mikołaja zmieniła się od 1983 roku. Myślę, że każdy z nas mógłby to powiedzieć. Kochani najbliżsi z rodziny, siostro i bracie, tu obecni wraz ze swoimi bliskimi, aby również towarzyszyć swojemu bratu. Bowiem to w waszym domu rodzinnym on odkrył powołanie, pewnie także i zdecydował, żeby pójść tam, dokąd Pan Bóg go pośle. A kto zna życiorys księdza prałata, to wie, że miał przeróżne drogi, a ta dzisiejsza Ewangelia i ta liturgia słowa rzeczywiście wspaniale określa także i los życia księdza Ludwika.
I wreszcie wy, ukochani siostry i bracia, ziomkowie, myślę, że tu kochamy to miejsce, tu wielu z nas było chrzczonych, przyjmowało sakramenty święte, ale także bardzo mocno związaliśmy się z księdzem prałatem, chociażby przez dar jego kierownictwa duchowego. Pamiętam to także jako czas, w którym byłem młodym księdzem. A więc mamy dzisiaj za co dziękować Panu Bogu i cieszyć się, że tak wiele, wiele lat ksiądz prałat jest wciąż razem z nami. Ale wróćmy do dzisiejszych czytań, bo kochani, ta liturgia słowa zarówno proroka Amosa czy świętego Pawła z listu do Efezjan i ta Ewangelia mówiąca o rozesłaniu apostołów naprawdę zaprasza do pogłębionej refleksji na temat Bożego planu zbawienia. A w ten plan rzeczywiście wpisuje się ten niecodzienny klimat Eucharystii, o który już wiemy, bo mamy radość z księdzem prałatem Ludwikiem dziękować za te 65 lat jego posługi kapłańskiej. Pogłębiona refleksja na temat Bożego planu zbawienia. Kochani, chociaż Boży zamysł zawsze jest i pozostanie tajemnicą miłości, której nie da się pojąć umysłem, to jednak dzięki Bożemu objawieniu możemy poznać Boży zamysł wobec nas i w życiu go zrealizować. Kluczowe jest jednak zawsze spotkanie z Jezusem, jak w życiu jubilata. Wspomniana już rodzina, przedstawiciele obecni, najbliżsi, ale zwłaszcza pewnie mama i tata, ale także i te spotkania z Jezusem w trudnych czasach lat 50., kiedy lekcja religii była przy kościele i tam trzeba było chodzić, a potem w seminarium duchownym w Pelplinie. Tak te spotkania z Jezusem pozwalały odkrywać zarys planu Bożego, by go potem już realizować jako kapłan. I my wiemy wszyscy, każdy z nas mógłby to zaświadczyć, wiernie wypełniać do końca. Tak jest w życiu dzisiejszego jubilata, księdza prałata. Święty Paweł wyjaśnia, że zostaliśmy wybrani do udziału w życiu samego Boga, byśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. A jest to możliwe, bo wylała się na nas obfita łaska odkupienia krwią baranka. Jednak wiemy, że szatan kusi, by człowiek odrzucił plan zbawienia. To był los chociażby proroka Amosa. On usłyszał w Betel: więcej nie prorokuj.
Jezusa nie przyjęto też w rodzinnym Nazaret. Postanowiono go nawet zabić. A wiemy, że taki los spotykał świętego Pawła, apostoła narodów, po jego nawróceniu. Prorocy przemawiali jednak w imieniu Boga, nie zważając na konsekwencje, które mogłyby ich spotkać, łącznie ze śmiercią czy odebraniem dobrego imienia, bo żyli pewnością wiary, że tego chce Bóg. Posądzony o stronniczość Amos odwołał się do początku swojego powołania i wyjaśnia, że jest zwyczajnym pasterzem i gospodarzem mającym drzewa sykomory, o które się troszczy. A mimo to Bóg wezwał go i posłał do sanktuarium w Betel, by tłumaczył ludowi Słowo Boże. Prorok jest sługą Słowa, narzędziem w jego ręku, dlatego podporządkowuje się misji od Boga otrzymanej, a nie ludzkim pomysłom na życie. A o pomyślności tej misji decyduje zawsze radykalne świadectwo wiary. I o tym mówi już jednoznacznie Ewangelia. Wyraża się to niczym innym, jak tylko wielkim zawierzeniem Bogu, a nie poleganiu na sobie, na swoich zdolnościach, na swoich możliwościach, zwłaszcza mądrości i bogactwie. Zobaczmy, czy tak też nie było w życiu naszego jubilata. To naprawdę nasza parafia, to co na zewnątrz i w naszych sercach nosimy, na zewnątrz widoczne, to jest tylko owoc zawierzenia kapłana, który tu przyszedł, ale także i tych, których wciągał w to, aby też zawierzyli, że można w tamtych trudnych, wcale niełatwych czasach być świadkiem Chrystusa. Chrystus, jak słyszeliśmy w Ewangelii, nie używa nacisków fizycznych, duchowych czy moralnych, by skłonić do przyjęcia prawdy o zbawieniu. Chce, by Ewangelia była przyjmowana w duchu rozumnej i dobrej woli. Stąd ogołaca ze wszystkiego, by nie przyszła do głowy niemądra myśl kaptowania sobie ludzi czymś drugorzędnym. Istnieje więc duże ryzyko odrzucenia, a gdy wydarzy się to odrzucenie, Pan Jezus dziwne słowa wypowiedział, zalecił strącenie prochu ziemi z nóg. Jednak uwaga, nie w złości, nie przeciwko tym, którzy nie przyjmują Bożego orędzia, ale na świadectwo dla nich.
Bo kochani, nie jest to rezygnacja z człowieka. Przeciwnie, to ów proch, co zostanie na progu domu, jest tym prochem, z którego zostaliśmy stworzeni, na którym Jezus pisał, ratując życie jawno grzesznicy, którą mieszał ze śliną, gdy przywracał wzrok niewidomemu. Ten znak jak cicha łaska, pokorna i niedostrzegalna, jak pył na progu, który nie zwraca uwagi. Bóg taki jest, kochani, jak proch. Stoi u drzwi i kołacze, bo nie może przestać kochać. Przyszedł z daleka, z wysokości nieba, ale tego ostatniego, krótkiego odcinka nie przejdzie, bo szanuje naszą wolę. Człowiek musi go przebyć, otworzyć drzwi serca, ale także i domu, w którym mieszka. Musi pokornie odszukać pył śladu przechodzącego Boga, także i w prorokach, a my dodajmy w kapłanach. Tak było chyba w życiu wielu z nas. I to, że dzisiaj tu jesteśmy i dziękujemy Panu Bogu za dar kapłaństwa, to także i myślę wielka łaska i pewność, że ci kapłani, których my spotykaliśmy w życiu, byli świadkami wiary. Odczytać znak zbawienia, ślad kogoś, kto przyszedł z tak bardzo daleka i przyniósł Ewangelię miłości i zbawienia. Moi drodzy, więc w tym kontekście pozwólmy jeszcze raz, by nasz wzrok, serce i dusza i umysł z radością zwróciły się ku Panu Bogu, że w tym świecie zagmatwanym, pełnym grzechu także, mamy kapłanów, którzy przechodzą jak ten proch przez nasze życie, pokorni, cisi, którzy nikogo nigdy do wiary nie zmuszali, a jednak bardzo mocno ożywiali. Nasze rodziny, nasze serca, nasze domy zapalali miłością. I dzisiaj też chyba to miłość sprawiła, kapłańska miłość, że możemy razem wspólnie dziękować za dar życia i powołania, którym ksiądz Ludwik żyje 65 lat. Bo dla nas, kochani, ta chwila to wezwanie do odkrycia daru życia i woli Bożej, ożywienia charyzmatu, przylgnięcia do Chrystusa, o czym pisze święty Paweł. Wydarzenie wpisuje się też w przygotowanie, powiedzmy to z naciskiem, do roku jubileuszowego, przez modlitwę, do której wzywa papież Franciszek, zapraszając do refleksji nad radykalizmem życia w powołaniu chrześcijańskim. Dzisiejsze spotkanie mocnym akcentem więc ukazuje piękno życia kapłanów, którzy służą wiernie wśród tych, pośród tych, wśród którym żyją, modlą się i pracują. Są jak ów proch, zostawiają ślady Boga, a Jezusa, którego przynoszą, Ukazują nam w ten sposób, że my możemy nasłuchiwać i szukać odpowiedzi. I myślę, że wielu z nas mogłoby dzisiaj po latach, wspominając przeszłość i te wspólne lata przeżyte tu w tej parafii, odpowiedzieć na wzór setnika. Panie, nie jestem godzien, byś próg mego serca przekroczył i wszedł do mojego domu, bo wiele razy Ciebie nie wpuściłem, kiedy stałeś pod drzwiami, nie zauważyłem, zajęty sprawami świata. To niepokój miłości ma poruszyć do wejścia, do wyjścia na spotkanie z Jezusem. I widzimy Go w niepokoju miłości drogiego jubilata. Nie miał on innego pragnienia, jak tylko by Bóg był bardziej poznany i pokochany w Jezusie. W Grudziądzu jako wikariusz, wcześniej były też i inne parafie, w Niemczech wśród Polonii, a potem jako proboszcz w Polsce, tu pośród nas, zwłaszcza w naszej parafii, otwarty na Boga i człowieka, delikatnie, ale jednoznacznie, drogi księże jubilacie, księże Judliku, nasz Ojcze, stawiałeś znaki Bożej obecności i pomagałeś nam odkrywać Boży plan zbawienia. Pewnie wielu z nas odkrywało, że jak cichuteńko przychodziłeś i potrafiłeś swoim świadectwem życia pozwalać nam odkrywać, że i do naszych serc puka Pan Jezus, byśmy otworzyli Mu nasze serca i nasze domy. Wiemy, jak ta parafia zaczęła żyć potem, kiedy został rozbudowywany kościół, kiedy powstawały nowe, liczne grupy. Tobie, chylońska parafia, naprawdę wiele zawdzięcza. Ale my wiemy, że Ty także w swojej miłości dzisiaj jak ten proch po 65 latach życia chcę też powiedzieć, byśmy nie o Tobie mówili, ale o Panu Bogu, który działa w ten sposób pośród nas. Ta budowa nowej świątyni połączona ze starą, w której wielu z nas było chrzczonych, jest znakiem szczególnym Twojej życiowej posługi. Posłużmy się tym obrazem, bo jako kapłan łączyłeś nie tyle mury, co ludzi. Budowałeś struktury, z których wyrastają nowe owoce. Parafia żyła, pamiętamy wszyscy, także gdy ksiądz proboszcz Jacek, posługując jako diakon, uzmysłowiła mi to siostra Urszula, ta, która dzisiaj pracuje w Radiu Maryja, a była tu katechetką, a dzisiaj jest na Jasnej Górze i też się modli, łączy z nami. Prosili to niektórzy, którzy znali księdza prałata jeszcze z czasów grudziądzkich, z naszej diecezji toruńskiej, by o tym powiedzieć. Tak, jak wielu z nas odpowiadało Jezusowi w tej świątyni.
Powiedz tylko słowo, a będę zbawiony. A prorokiem, tym, który tego dokonywał, którym Bóg się posługiwał jak narzędziem, był ksiądz prałat. Kochani, obchodząc ten niecodzienny jubileusz, mamy wszyscy więc Panu Bogu za co dziękować, a my, drogi księże Ludwiku, nasz Ojcze, dziękujemy za dar Twojej osoby, cichej, pokornej, nigdy nie przymuszającej, nie przygniatającej ani mądrością, ani naciskiem woli, tylko swoim świadectwem życia. Dziękujemy za Twoją ojcowską posługę, za świadectwo pokonywania trudów drogi, tej budowy, ale budowy wspólnoty, ale także i w niesieniu krzyża. Tak, bo to też trzeba na końcu powiedzieć. Krzyża związanego z wiekiem, ale i z chorobą. To też świadectwo wiary. Gromadzi więc nas niezwykły świadek kapłańskiego życia, którego po dziś dzień nic nie jest w stanie odłączyć od Chrystusa. Nawet ta choroba i ten krzyż. Obserwujemy to i widzimy, jak ukazuje nam wiarę w to, że Pan Jezus o żadnym człowieku nie zapomniał, a my wypełniamy po prostu Jego plany. Na tym też polega wymiar prorocki powołania. Myślę, że dla wielu starszych osób, którzy pamiętają jeszcze księdza prałata z lat swojej młodości, to także dzisiaj, kiedy patrzymy na niego, jak zmierza do kościoła, by odprawiać mszę, jest wymiar prorocki. Podpowiada, jak znosić swoje własne krzyżyki. Księże prałacie, ty chyba wiesz najlepiej, że nie ma miłości bez cierpienia, bez umierania dla grzechu i oddawania życia, by inni mieli je w pełni. Dlatego modlimy się razem, wspólnie dzisiaj z Tobą o niebo dla Ciebie, ale także i dla nas, byśmy kiedyś otrzymali taką chwilę w swoim życiu, że to Pan Jezus otworzy nam bramy nieba, do których wejdziemy po tej tajemniczym prochu na świadectwo nam. Amen.